Trivita. Centrum Nowoczesnej Rehabilitacji i Opieki. w w w kropka trivita kropka p l. Z miłości do życia.
Do Sądu Najwyższego wpłynęło do tej pory trzydzieści osiem protestów, które dotyczą między innymi dużej liczby głosów nieważnych, niezgodnego z prawem zgłoszenia kandydata czy błędów na kartach. PiS wieczorem złożył cztery kolejne protesty w okręgach w Toruniu, Kaliszu oraz Koninie. Wcześniej wpłynął wniosek PiSu o ponowne przeliczenie głosów w wyborach do Senatu w Koszalinie i Katowicach. To okręg siedemdziesiąty piąty, który obejmuje między innymi Mysłowice i Tychy. Została tu wybrana wiceprezeska partii Wiosna Gabriela Morawska-Stanecka. Poparło ją pięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt trzy setne procent głosujących. Jej kontrkandydat Czesław Ryszka z PiSu otrzymał poparcie czterdziestu dziewięciu i siedmiu procent wyborców. Poróżniło ich ponad dwa tysiące głosów.
Przyznam się tak szczerze, że, że z przegraną się pogodziłem i nie mam jakichś pretensji, natomiast usłyszałem, że Prawo i Sprawiedliwość zgła-, zgłasza protest, ponieważ no, każdy głos w Senacie jest na wagę złota. Więc myślę, że jacyś analitycy doszli do wniosku, że ta moja przegrana nie jest taka wysoka.
Sobie nie wyobrażam czegoś takiego. Zresztą mój konkurent cztery lata temu wygrał dziewięćset, większością dziewięciuset głosów w tym samym okręgu i jakoś nie słyszałam, żeby był przez pana Styrę, który był jego kontrkandydatem, albo przez komi-, przez Komitet Wyborczy Platformy Obywatelskiej złożony protest wyborczy. No i to świadczy o tym, że się nie potrafią pogodzić z tym, że stracili większość w Senacie. No i jest to też dla mnie optymistyczny sygnał, że żaden z senatorów nie dał się przekonać o tym, żeby jednak przejść na stronę PiS.
Protesty wyborcze można składać dzisiaj do północy.